Tomik wierszy pod tytułem Bracia mniejsi jest poświęcony temu, co się dzieje w duszy człowieka, uczuciom i tym, którzy te uczucia tworzą. Zachęcam do zajrzenia w te strofy. Może tam znajdziecie Państwo coś również dla siebie, co Wam przypomni to, jak się czuje, co i jak możemy na to, co nas otacza, reagować. Ten tytuł, Bracia mniejsi, powstał inspirowany wierszem o tym samym tytule, którego głównym przekazem jest relacja między człowiekiem a dwoma najbardziej wiernymi mu stworzeniami. Między człowiekiem i koniem i człowiekiem i psem. Od zarania dziejów losy tych zwierząt i losy człowieka były i daj Boże będą dalej nierozerwalnie z sobą związane. Gdy Bóg świat tworzył, dał człowiekowi przyjaciół dwoje na całe życie, którzy spisują się znakomicie, nieraz salwując go z wielkiej trwogi. Bo ileż razy koń wyniósł jeźdźca z wielkiego starcia, gdzie ciemły szable, kiedy raniony, osłabły nagle, już nie panował, gdzie się przemieszcza. Ileż to razy osłaniał ciałem, gdy dragon za nim z luf ognia dawał, a kopytami wroga nastawał, by panu swemu dać sukurs mały.
Kąsał i szarpał zębami swymi wrogie wierzchowce, bo sam wojował. Swojemu panu pomoc serwował i w drodze, i w boju czynami tymi. Drugi przyjaciel wiernością słynie, z ogromnym sercem pełnym oddania, jest dzielnym stróżem jego mieszkania. Przy pana nodze mu życie płynie. Nigdy człowieka w złym nie zawiedzie. Zawsze mu będzie służyć pomocą, czy to w tropieniu, czy grzejąc nocą, on zawsze wierny, zawsze na przedzie. Dostanie resztki z pańskiego stołu, a nieraz musi sam się ośmielić i zapolować, by się podzielić z panem zdobyczą swoją pospołu. Za to dostanie tylko niewdzięczność, baty i burę lub połajanie. On wszak dla ciebie to zrobił, panie. Chęcią pomocy okazał wielkość. Więc umiłujmy tych braci mniejszych, ale tak szczerze, po ludzku właśnie. Niech żaden więcej głodny nie zaśnie i dach otrzyma trochę cieplejszy. Serdecznie zapraszam.